Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj 21 grudnia i zaczynamy ten dzień failem ze strony mojej mamy kochanej, bo jakby ja chodzę na dodatkowy angielski. Ja mówiłem od zawsze, w sensie od zawsze, od początku tygodnia, że już pewnie przerwa świąteczna. No i okazało się, że jest przerwa świąteczna. Wysłali maila 16 grudnia do mojej mamy oczywiście. Wiecie, jaki problem? Że jej ten mail wskoczył do zakładki spam. Przez co nie widziała tego maila, bo ona nie sprawdza zakładki spam. Więc taki fail. Niepotrzebnie rano wstawałem, ale to zmusiło mnie do nagrania vloga. No. Idziemy sobie. Jakby, bo to jest TFLS. Jakby w sumie nie wiem po co, znaczy wiem, po co chodzę, ale teoretycznie teraz robimy to, co umiem. Więc też w sumie nie wiem, po co chodzę teraz, ale chodzę. Wiadomo. No. I trzeba teraz wrócić jakoś do domu. W sensie nie jakoś, bo sobie wynagrodzimy ten czas. Chyba nie wiem. Wynagrodzimy sobie ten czas świątecznym autobusem. Tak, wiem. Super pomysł. Pójdziemy na świąteczny autobus. To jest bardzo dobry jakże pomysł. Tylko teraz musimy pójść na metro Świętokrzyska, bo za parę minut mamy autobus 180 w drugą stronę, w stronę Wilanowa, a świąteczny jedzie w stronę Chomiczówki. Tylko że jak ja mam czekać 28 minut na Świętokrzyskiej, to mi się aż odechciewa, więc wolę sobie te parę przystanków podjechać innym autobusem, przejść i być szybciej teoretycznie. W tym samym czasie, ale szybciej. Wiecie, o co chodzi. Ale też w ogóle no mam nowy telefon. Wow. Teoretycznie powinno być lepiej widać rzeczy. Czy lepiej? Nie wiem, ocencie. Dobra, jedziemy przez przejście dla pieszych. Zimno mi w ręce jak 150, żeby inaczej nie powiedzieć. Znaczy mogę założyć rękawiczki, bo mam. Ale po co? Dobra, widzimy się na przystanku. Dobra, ja już po świątecznym autobusie. Jeżeli chcecie zobaczyć, to wejdźcie na inny film na YouTubie, na shortsach powinien być niedługo od 27 jako swing. Niespotykany, wiadomo. Wracając, albo na mojego TikToka Qubax też zapraszam was serdecznie, bo tam też czasem ciekawe treści z autobusem świątecznym się pojawiają. Znaczy w sumie to głównie świąteczny autobus opanował TikToka, świąteczny tramwaj YouTube'a u mnie. Ale no. Autobus też postaram się wrzucić na TikToka, znaczy na YouTube'a, a tramwaj na TikToka. Dobra.
Teraz wracam do domu, bo mi trochę chłodno. Trzeba jeszcze zmontować autobus świąteczny. Odjazd, w sensie edita zrobić. I na TikToku będzie. Dobra, mamy dzisiaj dzień dobry, kolejny dzień. Jakby sorry, że nie od rana, ale jakby nie chciało mi się. Idę do sklepu, bo robię sobie śniadanie. Zauważyłem, że nie mam składnika jednego. Znaczy pieczywo mam, nie mam dodatków. I lecimy do Lewiatana, bo mam go pod ręką najbardziej. W sumie ze wszystkich sklepów. A niedziela handlowa. Tak, to moje klucze. Idziemy. O, mokro jest, no faktycznie, bo rano deszcz padał w ogóle. Rano też deszcz padał. Ale w ogóle postęp na moim YouTubie, czyli w sumie tu, gdzie teraz to oglądacie, zawitał świąteczny autobus na moim kanale w sensie. Pewnie już widzieliście, bo to wy tego vloga będziecie widzieć jutro, czyli w poniedziałek 23 albo w Wigilię 24. Zależy, ile dzisiaj nagram, bo jutro będą się dziać też rzeczy i w sumie chyba to zobaczycie prędzej we wtorek. Zobaczy się, jak mi się zechce. Patrzcie, ile mam rzeczy w kluczach. To są moje klucze, co nie? I planuję zrobić Q&A. Więc możecie zadawać pytanka, jeszcze shortce zrobię. I co mnie dziwi, że teraz świąteczny autobus bardziej wybił się na YouTubie niż na TikToku. Dosłownie na TikToku to są po tam 350 wyświetleń, na YouTubie jak widziałem po 700. Więc postęp YouTube'a większy. Dobra, bo ja już prawie w sklepie. Widzimy się w domu na robieniu śniadania. Dobra, ja już po sklepie. W sensie wyszedłem. Kupiłem sobie kiełbasę. 3 bułki. W sensie bułki nie wiem po co, bo pieczywa w domu mamy aż po brzegi. W zamrażarce. Kurwa, czemu to jest zamknięte? Ten Medi coś tam naprawdę zamknięty teraz? Niedziela handlowa. Mamy tutaj to coś i to jest dzięki temu ta pierwsza furtka otwarta. A teraz ona zamknięta i mi niedobrze z tym. 2 razy muszę pikać. Nieważne. Możecie dać znać w komentarzu, czy wy trzymacie w domu chleb w lodówce, zamrażarce, tak jak ja w zamrażarce, czy w chlebaku. Według mnie trzymanie w chlebaku jest dobre, ale trzeba ciągle mieć nowe pieczywo. A u mnie się praktykuje bardziej to, że się kupuje więcej naraz i się mrozi. Tak samo raczej z wędlinami jest, że też kupujemy więcej i do zamrażarki, lodówki. Tam nieważne, to samo.
Dzisiaj miałem plany, żeby pójść na świąteczny autobus, ale bo jeszcze dzisiaj rozdają rzeczy, znaczy jak już wy to oglądacie, to już nie rozdają rzeczy. Miał być od 16 do 22 na 180. Dzisiaj mamy 22. Dzisiaj jest 22 grudnia, o, żeby nie było problemu. I świąteczny autobus jest na 158, a powinien być na 180. Znaczy ja sprawdzam, bo jak będzie na 180, to pójdę. Jak zostanie na tym 158, to nie pójdę, bo nie chce mi się jechać albo na zachodni, albo na jakiś Witolin, za daleko, sorry, nie chce mi się, kontentu nie będzie. Ale świąteczny tramwaj za to jedzie mi pod blokiem. Ale nic nie rozdają. Tako wam nagram, wrzucę, jak będzie jechać i mi się zechce. I będę pamiętać o tym. To mi się zechce. O matko, mam mało procent baterii, niedobrze. Tak jak obiecałem, będzie świąteczny tramwaj jeszcze dzisiaj z niedzieli. Co prawda widok z okna, ale będzie. I tu jeszcze klasyczny swing. I podjąłem decyzję jeszcze jutro, w poniedziałek, vloga będziemy kontynuować, więc ujrzycie to dopiero w wtorek, w Wigilię. Jakoś tak. No dobra, ja lecę. Tramwaj miałem pokazać, pokazałem. Jak to ode mnie z bloku wygląda, z okien. No to do zobaczenia jutro w sumie. I dzień dobry, witam was w poniedziałek 23 października. No, grudzień, żartuję, grudzień mamy, jak zwykle, ładnie, fajnie. Jednak postanowiłem, że no bo vlog to by trwał z 5 minut, to tam mnie się nie opłaca, więc dzisiaj się więcej rzeczy będzie działo, to dzisiaj się tam więcej rzeczy ponagrywam. No. Teraz lecimy na spotkanie z pewną osobą. Czyli w sumie już.
Poziom 0.
Ja lecę, bo tak. Tej pewnej osoby nie ma. Nie widzę bynajmniej. A ja ślepy jestem. Więc wiesz. Dobra, idziemy po nią.
Nie ma jej. Niesamowite. Nie ma jej. Dobra, to się idzie i... Idzie się i do domu i się wbija normalnie, wiesz jak jest, bratku. Wiadomo. Pozdrawiam kolegę, który prawdopodobnie będzie to oglądał do obiadu. I przepraszam, że nie poinformowałem, że jednak we wtorek jutro się to pojawi. To sobie jutro rano obejrzysz do śniadania. No dobra. Bo już jestem prawie w klatce koleżanki. Widzimy się potem, jak coś się będzie działo. W ogóle przy Arkadii jest lodowisko. Kurwa, jebany się wpierdolił w kadr akurat. No i tak nim jadę. No, ale przy Arkadii jest lodowisko. Tylko to lodowisko jest takie dobre jak tegoroczny śnieg. Dobra, trzeba szybko wejść do tramwaju. Jaki ładny słup. Nie wiem, nudzi mi się, ludzie. Jedziemy na dworzec gdański. Będziemy w Galerii Młociny.
Następny przystanek Baseny Inflancka.
I ha, ha, ha. No. Dobra, widzimy się na Młocinach. Dobra, my już na Młocinach z tą pewną osobą. Będziemy iść do galerii, ale czekamy na trzecią osobę, która jak zwykle się musi znaczy, musi się przyłączyć, bo ją bardzo lubimy. Wiadomo. Patrz, on nigdzie więcej nie jedzie. On jedzie tylko na Młociny. Dobra, niech jedzie. Nie wiem, czy mam iść czekać do galerii, czy nie. Co byście zrobili na moim miejscu? Czekali na tą osobę tu w metrze na stacji, czy tam w galerii Młociny? Patrzcie, jakie ładne te metro w Warszawie mamy. Szkoda, że tylko w kolorach flagi niemieckiej. Tak samo autobusy i tramwaje zresztą. I plus, bo to mój kolega powiedział, motorniczy, to w sumie dzięki niemu to wiem. Zauważyłem to dzięki niemu, że to naprawdę flaga Niemiec. Jakby niby Warszawa, Polska, ale kolory niemieckie. Czarno, żółto, czerwone. Czarno, żółto, czerwone? No dobrze powiedziałem, dobra. Bo ja dobry jestem. No, dobra. To czekamy. W ogóle scam, bo świąteczne metro to było chyba 63. 63 Inspiro wjechało tam, bo ja nim jechałem. I scam w tym, że on nie był świąteczny. Chyba że to nie było 63, tylko 67. Nie wiem, nie pamiętam.
O, jaki pattern na dachu. Pierwszy raz to zobaczyłem w ogóle, widzowie. Jaki fajny pattern. Tak, muszę gadać o czymś, żeby wam zapełnić czas. Bo inaczej vlog by trwał 3 minuty. O, moje metro wyjeżdża. Znaczy moje. Moje w sumie. Też w niemieckich barwach. Wiem, fajne. A ty? Jaki masz wynik w Blockblaście? 11 282. Wow. Patrzcie, moje metro. 62 wyjeżdża. Kurwa, byliśmy w sklepie, chusteczki miałem sobie kupić do nosa. Patrzcie, jak to wszystko jest wyliczone na gramy. Jak na gram? Jak metro może być wyliczone na gramy? Bo tu wjeżdża Skoda, jakby Inspiro nie wyjechało, to Skoda by nie miała gdzie stanąć. Widzicie to? Ale jak metro może być wyliczone na gramy? W sumie nie wiem. Ale jedzie sobie M1 Skoda. A Inspiro jedzie, wyjeżdża. Aha, dźwięk by był, jakby mieli coś ogłaszać, a nic nie ogłaszali. No fajnie, scam. Skamowa. Jezu, ile ludzi. My mieliśmy pustszy pociąg. W ogóle beka, aktualnie mam 3%. Ale mam powerbanka. Dobra, widzimy się w galerii, jak będziemy w galerii faktycznie. Dobra, widzowie, jesteśmy przy zajezdni Żoliborz. Czekamy na 17, która wyjedzie z zajezdni. To jest pewnie Hyundai. Ale to się zaraz zobaczy. 4 minutki trzeba poczekać. I się pojedzie nią do domu. Chyba, w sumie. Co nie? W sumie nie chce mi się czekać, ale poczekam. Bo i tak w sumie to jest najbliższy tramwaj za 3 minuty. Bo dwójką nigdzie nie dojadę, a na szóstkę nie chce mi się czekać aż tyle czasu. Logiczne. Więc ja sobie tu klapnę i tu sobie pooglądam. W sensie zmontuję pewnie poprzednie części, które wy już widzieliście teraz. W sumie z soboty i niedzieli rzeczy pomontuję.
Ale piszczy. Nie się piszczy. To nie piszczenie. Te 3 minutki i widzimy się, jak przyjedzie już do nas siedemnasteczka. W sumie. Dobra, wstajemy. Co prawda, to jest siedemnastka, ale nie w tym kierunku, co ja chciałem. Ja głupi jestem, nie zauważyłem, że ona idzie na Winnicę. Niestety. A mi na Winnicę ona nie jest potrzebna. Aż tak. Ale przynajmniej pusta. I z zajezdni prosto. Mogłem iść na metro. A czemu tego nie zrobiłem, to w sumie nie wiem. Ale nie zrobiłem. Good morning. Fajna linia. Normalnie dwójka. No. Idziemy. Plan jest, żeby wysiąść na jednym z kolejnych przystanków. No bo why not? W sensie na jednym z kolejnych. Na pewno nie Świderska. Tam za Świderską na Stary Świdr wysiądziemy na pewno, bo będzie lepiej nam. A się ślizga. Tutaj. I świeżo myty, bo jeszcze krople wody spadają. Tu na przykład jest ślad. A nie widać go na kamerze. Ja to wam pokażę palcem. O, tu jest dokładnie ślad wody. Ale trochę widać. I mojego palca. Ale wolno. To w sumie prosto z zajezdni jakby. Ale wolno. A, bo tu jest do 10 ograniczenia, wszystko wyjaśnione. Niestety też mamy problem, bo nie mogę znaleźć części z soboty. Mam tylko część z niedzieli. Sobotniej części nie widzę. I to może być problem, jeżeli tego nie znajdę. Bo to znaczy, że będzie tylko w sumie wczoraj, niedziela i dzisiaj. O, zawsze kocham tędy jeździć. Mój ulubiony odcinek na całej trasie. Chyba w ogóle w Warszawie. Bo tu się szybko jedzie, fajne widoki. W Hyundaiu się czujesz jak w PKP w pociągu. I mijanka zaraz będzie z Hyundaiem, bo już widziałem go chwilę wcześniej. A dokładniej tu, teraz.
Jedziemy. Kocham. Po prostu kocham. I swingi też fajnie tu, jak są te, o, takie te krótkie hamowania. Małe. O, i znowu. I teraz. Kocham te dźwięki. Swingi mają ogólnie fajne dźwięki, lepsze niż Hyundai. A bawi się tym hamowaniem? O, teraz już pchnęło trochę bardziej.
Świderska.
O, ale dziwne zapowiedzi, nowe jakieś. To nie Knapik mówi. Na pewno nie.
Następny przystanek Stare Świdry.
A co ze Świderską? Przeskoczyło. Bo przecież jeszcze Świderska dopiero teraz. Hamujemy na Świderskiej. I mam tramwaj za 17 minut. O mamo. Czyli to będzie ten, którym teraz jadę. A raczej. Mhm. A która godzina? No dobra, 13:55. Jest dobrze. Do 15:30 muszę być w domu, bo korepetycje z matmy. A jakoś nie ma tej 17. Może poczeka na mnie. W co wątpię.
Stare Świdry.
No teraz dopiero. Nie, jedzie. 17. Uciekła mi, no.
Następny przystanek Heniaktów.
To chyba to pod galerię. Wyprzedza fest, bo teraz dopiero stare Świdry mamy. A ja w międzyczasie, jak będę czekał potem na tramwaj ten, czyli pewnie ten, zobaczymy, czy to będzie ten. Czy będę jechał tym tramwajem. Nie, chyba w sumie nie będę. Bo on będzie jechał jeszcze prawie 15 minut tam. Na Winnicę. Nie wiem, ile sprawdzę. Bo drzwi nasze.
Heniaktów.
11 minut idzie ta, a to może... Nie, bo to bym musiał mieć 0 przerwy i na minusie wyjechać. Czyli to będzie inny tramwaj, a nie 3, 2, 2, 0.
Następny przystanek Myśliborska.
Jak ja nienawidzę wyprzedzających zapowiedzi. Patrz, samochody czerwone, tramwaj zielony. Easy. O, ekrany są. Jak fajnie. Dobra, wychodzimy. Nie wiem, co to. Dziwne substancje. Tak, bo ta 17, którą ja jechałem, będzie pewnie tutaj za 26 minut. A moja jest za około 13? Coś takiego pewnie. Za ile? 12. No, bardzo się nie pomyliłem. No to widzimy się, jak już przyjedzie. Bo muszę tam jeszcze przejść przez światło. A będziemy jechać tramikusem. No więc tak. Zobaczmy. Ciekawe dźwięki. Teraz znowu walnie. Chyba.
10 na godzinę jedziemy na pewno szybciej. Trzy razy. Koniec szybkiej jazdy. Widzimy się potem. Dobra, <clears throat> ja wysiadłem na migu, z którym jechałem. I chłop ma plus minuta 40. Swoją drogą, sporo. No bo mógł na Skłodowskiej Curie tak nie jechać. Ale śmiesznie w tramiku się. To jeszcze nie koniec, bo dzisiaj nie kończymy. Jeszcze dzisiaj będę wychodzić na matematykę, ale nie wiem, czy już będzie mi się chciało wam pokazywać. Pewnie nie, więc tu zakończymy na tym etapie. Życzę wam wesołych, miłych świąt spędzonych z rodzinką. No i to w sumie tyle. Ewentualnie jeszcze dużo prezentów pod choinką i tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.